Cześć, dzisiaj chciałam Wam pokazać przepis mistrza chlebowego Jeffrey'a Hamelmana. Jest to przepis na chleb na zakwasie z ziarnami. Jest po prostu przepyszny, jest najpyszniejszy i jest oczywiście jednym z moich ulubionych, ponieważ nie brudzi i łatwo się po nim sprząta. Jest do tego bardzo zdrowy, co bardzo rzadko się zdarza, żeby coś było i zdrowe, i pyszne. No niestety taka jest prawda. Tylko jest jedno ale. Trzeba go sobie trochę zaplanować, ponieważ trzeba już przygotować parę rzeczy dzień wcześniej, a właściwie wieczór wcześniej. Cały przepis zamieszczę oczywiście pod filmem, więc będzie można sobie zobaczyć, jakie te konkretnie składniki będą, bo jak teraz zacznę wymieniać, to na pewno się pomylę. Ale co jest ważne, dzień wieczór trzeba przygotować dwie miseczki. Jedna miseczka będzie z siemiem lnianym, które będzie pęczniało od wody przez około 12 godzin, a do drugiej miseczki trzeba będzie dać dwie łyżki aktywnego zakwasu, mąkę i wodę i to również szczelnie przykryte odstawić na 12 godzin. Więc jeśli na przykład pracujecie od poniedziałku do piątku i macie wolne tylko soboty i niedzielę, więc warto wtedy te czynności wykonać w piątkowy wieczór, tak żeby następnego, w piątkowy albo w sobotni wieczór, przed wyjściem na jakieś wydarzenie, tak żeby następnego dnia po tych 12 godzinach można było zacząć coś z tym chlebem robić. Okienko czasowe nie jest takie sztywne, to nie musi być równo 12 godzin, to może być 12 do 16 godzin, więc tak naprawdę jeśli nastawicie te dwie miseczki tak powiedzmy o 6 wieczorem, po południu, to między 6 rano a 12 następnego dnia będzie czas na to, żeby zrobić następny krok według przepisu. Więc co, ja już przygotowałam tutaj dwie miseczki. Jedna już jest nawet na wadze, bo do tej kolorowej właśnie dodam siemię lniane i zaleję wodą. Więc trzeba dać 35, ile chyba sobie przypomnę, 35 gramów siemienia lnianego i do tego 100 gramów wody. I taką miseczkę należy teraz szczelnie przykryć folią. I to będzie sobie tak pęczniało do jutra, czyli po 12 godzinach zajmę się tym dalej. No i do drugiej miski, również będę ją szczelnie zamykać, dam 75-80 gramów mąki chlebowej. Dobra, o, przesadziłam.
Dobra, czasami warto się pobawić trochę w tego aptekarza, żeby wszystko miało doskonałe proporcje, ale myślę, że tak naprawdę za pierwszym razem warto jest to tylko zrobić, bo po tym pierwszym razie, ucząc się na błędach, będzie wiadomo, czy tak naprawdę to są dobre proporcje, czy warto coś zmienić. To też dużo zależy od tego, jaka jest ta mąka, ale to tak naprawdę no, z czasem, dopiero po paru chlebach można się tego nauczyć. No i oprócz tego 90 gramów wody. Żeby to pobudzić, trzeba dodać 2 łyżki aktywnego zakwasu. Jak widać, jest mocno aktywny, bąbelki są. No ja tak zawsze daję na wszelki wypadek 3, mimo tego, że w przepisie są 2, tak jakoś mi się wydaje, że wtedy będę bardziej spokojna, że chleb mi wyrośnie. Ok. I jak już wszystko jest wymieszane, to również przykryję szczelnie folią i odstawiam na 12 godzin. Czyli tak, dzisiaj jest sobota, która jest godzina? No, jest 16, więc myślę, że gdybym się uparła, to już bym mogła o 4 rano, ale wątpię, żeby to było możliwe. Więc jutro tak naprawdę do godziny 10 mam czas, żeby przejść do następnego etapu w przygotowywaniu tego chleba. Więc do zobaczenia za 12 godzin. Jest już niedziela, 8 rano, więc myślę, że minęło właśnie tak 16 godzin. No i co? Myślę, że trzeba zacząć od podprażenia ziaren, a potem wymieszania wszystkich składników w mikserze. Ziarna już są podprażone, mają całkiem fajny taki zarumieniony kolor. Chodzi o to, żeby tym podprażeniem wydobyć ich taki fajny smak. No i co? I teraz trzeba połączyć wszystkie składniki. Trzeba 380 gramów mąki chlebowej, 40 gramów mąki żytniej. Niestety muszę się posiłkować, no bo nie pamiętam już dokładnie. Trzeba dać trochę soli, no tak myślę, że z 18 gramów to będzie po prostu płaska łyżka. Oprócz tego tak 175-180 gramów wody. Najlepiej, żeby była letnia. Ale tak naprawdę nie musi być letnia, bo podprażone ziarna są jeszcze ciepłe, więc one tak naprawdę będą podkręcać i ocieplać całą tą masę, dzięki czemu zakwas będzie sprawiał, że ciasto będzie rosło. Tak, 108. Zaczyn z dnia poprzedniego, czyli to, co nastawione było 12 godzin temu i siemię lniane namoczone. Tylko teraz gdzie jest moja cudowna łopatka silikonowa? Więc zaczyn z dnia poprzedniego.
Namoczone siemię. I coś chyba jeszcze... A, no jeszcze te ziarna. Okej. Ale ja bym poczekała z tymi ziarnami, niech się trochę najpierw wymiesza bez. I dopiero jak będzie jednolitą masą, to wtedy wrzucę te ziarna, a poza tym one trochę ostygną, bo tak naprawdę teraz są bardzo gorące na tej patelni, a też nie możemy zrobić, żeby ten zaczyn zginął, bo tak naprawdę jak damy zbyt ciepłe ziarna, no to może się wszystko zepsuć. I niech się miesza. Te ziarna, no one są już ok, więc mogę je właściwie dodać od razu do miksera. Trzeba przyznać, że to ciasto akurat jest bardzo trudne do wyrabiania i jest niestety bardzo twarde, więc jeśli robicie to ręcznie, to bardzo Wam współczuję, ale naprawdę efekty będą super, więc warto. I no co może pomóc? Tak naprawdę jeśli dodacie trochę wody, to będzie łatwiej, wiadomo, tak? Ale no wtedy z kolei trzeba uważać, żeby to ciasto nie zrobiło się zbyt rzadkie. Powinno być zwarte, kleiste od tego śluzu, który puszcza siemię lniane, więc no nie jest łatwe, ale wyrabianie tak ręczne takiego ciasta, ale biorąc pod uwagę to, że bardzo mało skomplikowane jest przygotowanie wszystkich składników i no, nakład pracy, jaki trzeba zrobić, jest relatywnie mały, więc naprawdę jest super. <laughs> Okej, to niech się miksuje. Dla tych, którzy lubią czuć się super bezpiecznie, jeśli chodzi o wyrośnięcie chleba, zalecam dodanie łyżeczki suchych drożdży. Ja myślę, że ja to zrobię. To tak naprawdę przyspieszy odrobiny wyrastanie takiego chleba i no, może też dzięki temu będzie ciasto bardziej sprężyste. Ciasto się miksuje. W mikserze powinno miksować się około 5 minut. Ciasto jest już gotowe. Jak możecie zobaczyć, no, zrobił się z tego taki niezły klejący glut, a to wszystko przez ten śluz siemienia lnianego. No ale taki glut okaże się wielką pysznością, więc myślę, że nie można się za bardzo zniechęcać tym wyglądem. No i w takim stanie to powinno teraz sobie wyrastać przez 2,5 godziny, a w ciągu tych 2,5 godziny należy złożyć ciasto dwa razy. Pokażę po 50 minutach, jak to się robi. Minęło 50 minut i czas jest zagnieść ciasto. Tak wygląda obecnie.
Ja używam do tego takiej dosyć sporej, ciężkiej metalowej łyżki, dlatego że to ciasto jest wyjątkowo trudne do mieszania, dlatego zagniecienie jego polega właściwie na takim założeniu płatów. Profesjonaliści mówią, że się składa ciasto, więc niech będzie, że je właśnie złożę tak 4 razy i odłożę na kolejne 50 minut i po 50 minutach jeszcze raz je złożę. Minęło już 2,5 godziny, odkąd ciasto chlebowe zostało zrobione. Myślę, że już wyrosło. Więc co trzeba zrobić? Trzeba je znowu zagnieść i przełożyć do foremki wyłożonej papierem. Foremka gotowa. Biorę całkiem mocną łyżkę tutaj, żeby ciasto zagnieść jeszcze przed przełożeniem. No i postaram się je przełożyć tak, żeby jak najmniej ciasta zostało w misce. Ciasto zostało przełożone do foremki wyłożonej papierem. I normalny czas wyrastania takiego ciasta chlebowego to około 2,5 godziny w temperaturze pokojowej, chociaż no może trochę wyższej, takiej 25 stopni, więc jeśli wcześniej coś piekliście albo macie mocno rozgrzany grzejnik w kuchni, no to świetnie, to wtedy w 2,5 godziny na pewno będzie piękny, wyrośnięty bochenek gotowy do upieczenia. Jeśli chcecie sobie zaplanować pieczenie takiego chleba na później, na przykład chcecie wyjść na zakupy albo w ogóle chcecie to zrobić dopiero następnego dnia rano, no żeby mieć świeży chleb na śniadanie, to jest taka opcja, wystarczy taki chleb włożyć do lodówki i on w lodówce może stać do 18 godzin, więc przez te 18 godzin możecie sobie robić co chcecie, a w momencie, kiedy będziecie chcieli upiec ten chleb, to wystarczy go wyjąć, sprawdzić, czy odpowiednio wyrósł, bo włożenie jego do lodówki nie sprawia, że on przestaje rosnąć, tylko po prostu spowalnia ten proces, więc już bliżej tej 18 godziny on właściwie powinien być już gotowy do włożenia do piekarnika. Jeśli nie, no to trzeba go na chwilę wyjąć, poczekać, aż jeszcze szybciej podrośnie dzięki zwiększonej temperaturze otoczenia, no i wtedy włożyć go do piekarnika. No i myślę, że pięknie wyrosło, widać się taka górka fajna zrobiła, więc myślę, że już mogę pokazać. To super wyrosło. Tak właśnie wygląda i można zrobić próbę palcem. No, jak przyciskam i wraca do góry, to znaczy, że już jest gotowe. No to co, no, piekarnik został już rozgrzany do 220 stopni i taki wyrośnięty chleb powinien piec się w piekarniku w 220 stopniach przez około 45 minut.
Timer już dzwoni, więc czas już minął. No to wyjmuję chleb z piekarnika. No myślę, że całkiem fajnie się upiekł. Jest no, na pewno chrupiący, więc trzeba go teraz wyjąć z foremki. Pamiętajcie, żeby zdjąć ten papier do pieczenia, inaczej chleb nie będzie miał chrupiącej skórki, tylko zrobi się taka wilgotna. No i odstawiam do wystudzenia. Chleb już nie jest taki gorący, więc myślę, że można go pokroić na kromki. Tak wygląda w przekroju. Myślę, że jest naprawdę fajny. I pięknie pachnie, naprawdę. Super chleb. Więc naprawdę go polecam. Jest najlepszy chleb z ziarenkami. <laughs>